Dzień dobry, Jakub Drzewiecki, zapraszam na główne wydanie Panoramy Lubelskiej, a w nim wirus ASF w powiecie bialskim. Z początkiem lipca ruszy wypłata renty wdowiej. Historia zamknięta w butelce. Jest pierwsze w tym roku ognisko afrykańskiego pomoru świń wśród trzody chlewnej w województwie lubelskim. Służby sanitarne stwierdziły je w powiecie bialskim. Wyznaczone zostaną strefy zapowietrzenia i zagrożenia. O szczegółach Emil Paliwoda i jego gość.
W zeszłym roku w województwie lubelskim wykryto dwa ogniska afrykańskiego pomoru świń, oba w powiecie hrubieszowskim. W tym roku pierwsze stwierdzono w powiecie bialskim. O to ognisko zapytam Państwa i mojego gościa. Jest nim pani doktor Monika Michałowska z Wojewódzkiego Inspektoratu Weterynarii w Lublinie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co wiemy o tym ognisku?
To ognisko zostało wyznaczone wczoraj w miejscowości Nowy Pawłów, czyli powiat bialski. Dotyczy to ognisko niedużego gospodarstwa utrzymującego 68 sztuk świń w sumie, z czego 13 zwierząt padło na przestrzeni kilku dni po kilka sztuk dziennie. Odnotowaliśmy tych upadków. Objawy były takie w zasadzie typowe dla tej choroby, czyli osowienie, posmutnienie, niechęć do przyjmowania pokarmu. Zostały od sztuk padłych pobrane próby i te badania potwierdziły, że przyczyną choroby jest afrykański pomór świń.
Co będzie z pozostałymi świniami?
Już wczoraj, czyli w dniu stwierdzenia tego ogniska, wszystkie zwierzęta zostały zabite, ponieważ do tego nas obligują przepisy prawa i również całe gospodarstwo zostało zdezynfekowane. Jest położone około 3,5 km od granicy z Białorusią, na styku województw mazowieckiego i podlaskiego, w związku z czym strefy, które zostaną wyznaczone do tego ogniska, objęte ograniczeniami, również wyjdą na te sąsiednie województwa. Jeżeli chodzi o przyczyny tej choroby, dochodzenie epidemiologiczne jest w toku i ma ono na celu ujawnienie przyczyny zakażenia tych świń tym wirusem.
Czy możemy wykluczyć, że bliskość granicy z Białorusią miała tutaj znaczenie?
Tu na pewno miały znaczenie ogniska tej choroby u dzików, ponieważ w tej okolicy kilkadziesiąt ognisk tej choroby właśnie u dzikich zwierząt odnotowaliśmy. I tutaj przy tej okazji uczulam wszystkich hodowców świń, aby przestrzegali zasad bioasekuracji, ponieważ dziki są bardzo ważnym wektorem, które tą chorobę przenoszą.
Przypominamy, że afrykański pomór świń bezpośrednio nie zagraża zdrowiu ludzi, ale może powodować bardzo dotkliwe finansowe straty w hodowli.
Z początkiem lipca ruszy wypłata tzw. renty wdowiej. Odpowiedzialne za realizację świadczenia instytucje w województwie lubelskim przypomniały zasady ubiegania się o wspomnianą rentę.
Renta wdowia to dodatkowe świadczenie po zmarłym małżonku.
Polega na tym, że 100% jednego świadczenia może być wypłacane tak jak dotychczas, natomiast z dodatkiem 15% drugiego świadczenia, a za półtora roku 25%.
Po śmierci jednego z małżonków, bo ta jedna emerytura albo renta ucieka, odchodzi i trzeba utrzymać dalej mieszkanie, funkcjonować, służba zdrowia, leczenie będzie właśnie wspomagana poprzez ten dodatkowy procent świadczenia małżonka.
Ubiegać się o nie mogą kobiety, które w momencie śmierci męża ukończyły 55 lat i mężczyźni co najmniej 60-letni w dniu śmierci żony. Warunkiem przyznania świadczenia jest także prawo do renty rodzinnej. Są też ograniczenia finansowe.
Ta łączna kwota dwóch świadczeń nie może przekraczać trzykrotności najniższej emerytury brutto, czyli obecnie to jest nieco ponad 5600 złotych.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych przyjął dotychczas prawie 50 tysięcy wniosków.
W przypadku KRUS-u to było ponad 16 tysięcy wniosków. Sumując to z tymi 50 tysiącami wniosków z ZUS-u, widzicie Państwo, jaka to była olbrzymia skala pracy.
Najwięcej mieliśmy takich osób zainteresowanych w styczniu, w drugiej połowie lutego czy w marcu ta fala opadła. No a teraz mamy w czerwcu kolejną falę klientów.
Świadczenia będą wypłacane co 5 dni od 1 lipca. Niewykluczone, że środki trafią na konta świadczeniobiorców, zanim dostarczona im będzie pisemna decyzja o przyznaniu renty wdowiej.
Mieszkańcy Lublina i Świdnika protestowali dziś przeciwko planom budowy spalarni odpadów w stolicy województwa. Chodzi o trzy obiekty tego typu, jakie chcą wybudować prywatni inwestorzy. Jeden z nich ma już pozytywną decyzję środowiskową dla planowanej inwestycji. Tomasz Maciuszczak.
Przeciwnicy budowy spalarni przez pół godziny blokowali dziś rano jedno ze skrzyżowań w centrum Lublina. Następnie przeszli pod ratusz, gdzie trwała sesja Rady Miasta. Powołując się na opinię ekspertów, twierdzą, że tego typu inwestycje mogą zagrażać zdrowiu mieszkańców.
W wyniku spalania powstają niestety bardzo toksyczne dymy. Dymy dużo bardziej toksyczne niż przy spalaniu drewna czy przy spalaniu węgla. I jednocześnie 1/3 masy spalanych odpadów stanowią popioły. Popioły, które jest trudno zagospodarować.
Chodzi o trzy inwestycje, jakie miałyby powstać w bliskim sąsiedztwie w północno-wschodniej części miasta. Jedna z nich ma już decyzję środowiskową, a wobec protestu przeciwników budowy sprawą zajmuje się Wojewódzki Sąd Administracyjny. Pozostałe dwa postępowania w sprawie wydania takiej decyzji są w toku.
Nie mamy tutaj rozstrzygnięć ostatecznych i prawomocnych.
Spływają cały czas uwagi stron postępowania, spływają dodatkowe wnioski o uzupełnienie materiału dowodowego, raportów oddziaływania na środowisko. Na dzień dzisiejszy żadne decyzje w tym zakresie nie zapadły.
To już pobliski Świdnik. Tu mieszkańcy także protestowali dziś przeciwko budowie spalarni tuż za granicą ich miasta.
Chcemy stanowczo się temu przeciwstawić, ponieważ władze miasta nie robią tutaj absolutnie nic. Mamy tutaj na myśli dobro mieszkańców, zdrowie, zdrowie naszych dzieci, zdrowie osób, które cierpią na astmę. No jest to bardzo szerokie zagadnienie.
Burmistrz Świdnika uspokaja mieszkańców.
Był raport oddziaływania na środowisko. Miasto Świdnik w tym raporcie w ogóle nie zostało ujęte jako teren, na który taka spalarnia miałaby oddziaływać. Jeśli by tak było, my oczywiście powinniśmy mieć prawo do zabrania głosu.
Zdaniem wielu ekspertów od budowy spalarni odpadów ciężko będzie uciec, ale istotne w tym wszystkim będą zapisy decyzji środowiskowych.
Jest to z pewnością rzecz, która mieszkańców może niepokoić i ja się wcale tym niepokojom nie dziwię, więc trzeba by było naprawdę uważnie z dokumentacją się zapoznawać, pilnować później realizacji tych przedsięwzięć, jeżeli do tej realizacji dojdzie, i domagać się jak najlepszych zabezpieczeń środowiska ze strony inwestorów.
Tomasz Maciuszczak, Panorama Lubelska.
Wraca temat macew janowskich Żydów wymordowanych przez Niemców. Okupanci używali ich do wznoszenia budowli czy utwardzania placów. Takie płyty zostały odkryte pod parkingiem przed Urzędem Miasta. Janowskie Stowarzyszenie Ławeczka Dialogu chce ich wydobycia i przeniesienia na cmentarz. Urząd Miasta czeka na konkretne wytyczne i wyceny, ale urzędnicy przyznają, że pieniędzy na takie prace nie mają. Filip Karman.
Przed wojną niemal połowę mieszkańców Janowa Lubelskiego stanowili Żydzi.
Była synagoga, był cmentarz żydowski, właściwie to dwa, jeden stary, który już nie istnieje i ten, który został przy ulicy Wojska Polskiego, na którym nie ma żadnych macew.
Macew, czyli nagrobków pochowanych na nekropolii Żydów.
W religii żydowskiej najważniejsze są szczątki ludzkie, które kryją się pod poziomem gruntu. To jest rzecz święta, tych szczątków nie można po prostu naruszać.
Macewy naruszali i niszczyli Niemcy. Dlatego z terenu nekropolii trafiały do różnego rodzaju umocnień, budynków czy dróg. Przynajmniej kilka jest tutaj, pod parkingiem przed Urzędem Miasta w Janowie Lubelskim. Zostały odkryte w 2009 roku, ale od tego czasu niestety zmieniło się niewiele.
Zaczęliśmy to rozbierać zgodnie z zaleceniami konserwatora i pod nadzorem archeologicznym. Sposób firma budowlana przyjechała, no ale ponieważ nie dało to się zrobić w taki sposób bez szkód, zaczęło to się wszystko rozsypywać, więc przerwałem.
Pojawia się więc pytanie, co dalej?
Czy powinny zostać tutaj jako takie świadectwo pamięci tych tragicznych losów ludności żydowskiej Janowa Lubelskiego?
Czy też może na przykład w formie takiej ściany płaczu.
Jedna możliwość to zabezpieczenie, druga wydobycie macew i przeniesienie na cmentarz. O takie rozwiązanie apelują społecznicy do władz Janowa Lubelskiego.
My nigdyśmy nie mówili, że nie wydobędziemy. My w tym momencie nie jesteśmy przygotowani ani finansowo, ani technicznie do wydobycia tego.
Urząd powinien już dawno rozpocząć poszukiwania zarówno pieniędzy, jak i wykonawcy. Ale tego nie zrobił i dlatego po prostu moja cierpliwość się skończyła.
Kluczowy będzie plan konserwatorski, który określi możliwość wydobycia i koszt takich prac. Urząd zapewnia, że informacje udostępni samym społecznikom.
Trwa główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Prehistoryczne artefakty sprzed 250 tysięcy lat. Lubelszczyzna na sportowo. Około 200 osób wzięło udział w obchodach Dnia Rodzicielstwa Zastępczego, które odbyły się w Roskoszy. Wydarzenie zorganizował Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Białej Podlaskiej.
Są otwarci, serdeczni i odpowiedzialni. Pan Grzegorz wspólnie z żoną Agnieszką prowadzą rodzinny dom dziecka. Obecnie są rodziną zastępczą dla dziesiątki dzieci. Czwórka z nich to dzieci z niepełnosprawnościami.
Polecamy tą pracę, no bo to jest takie, jak pan powiedział, wyzwanie, no wyzwanie, ale daje dużo satysfakcji, coś się dobrego robi. No zaczyna też nasze kochane państwo też naszą pracę docenia, bo teraz jest nowelizacja ustawy.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej ma pod opieką 70 rodzin zastępczych. Jednak to ciągle mało. Nadal brakuje kandydatów na nowych opiekunów. Bo to coś więcej niż praca. To misja.
Jest to też ciężka praca wychowywać niewłasne dzieci. Dzieci, które często przychodzą do tych rodzin już z jakimś bagażem, z doświadczeniami z domów biologicznych najczęściej. Myślę, że tutaj najbardziej obawiają się potencjalni kandydaci na rodzinę zastępczą. Te rodziny kształtują dzieci, przygotowują je do samodzielnego życia. Bardzo często obserwowane jest wśród naszych rodzin, że te dzieci później osiągając pełnoletność i które opuszczają rodziny zastępcze, cały czas utrzymują kontakt z tymi rodzinami.
Mimo że w wielu regionach Polski brakuje miejsc w pieczy zastępczej, w Białej Podlaskiej każda decyzja sądu o umieszczeniu dziecka poza rodziną biologiczną realizowana jest na bieżąco. To efekt współpracy z MOPS-em i PCPR-em. Umieszczenie dziecka poza środowiskiem rodzinnym to bardzo radykalne rozwiązanie, zaznacza sędzia sądu rejonowego.
Najczęstszymi przyczynami jest uzależnienie od alkoholu, ale także od innych substancji psychoaktywnych rodziców i różnego rodzaju zaniedbania opiekuńcze. Bywa, że w to wszystko włącza się jeszcze upośledzenie umysłowe, inne ograniczenia choroby psychiczne rodziców.
W rozkoszy spotkały się rodziny zastępcze, zawodowe, spokrewnione i niezawodowe. Każda z tych rodzin może liczyć na pomoc psychologów, pedagogów, pracowników socjalnych i koordynatorów pieczy. Istnieją też różne formy wsparcia finansowego. Wynagrodzenie rodzin zawodowych to 5-6 tysięcy złotych miesięcznie.
Oprócz samych wynagrodzeń rodziny zastępcze też mogą liczyć zawodowe na różnego rodzaju dodatki do tych wynagrodzeń, czy też świadczenia różnego rodzaju fakultatywne, ale też i obligatoryjne przewidziane w ustawie o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej.
MOPS w Białej Podlaskiej prowadzi kampanię informacyjną, aby zachęcić nowe osoby do podjęcia tej trudnej i odpowiedzialnej pracy. Każda nowa osoba, która się zgłosi, będzie bezcenna.
O współczesnej historii Lublina za kilkaset lat będą mogły poczytać przyszłe pokolenia. W jednym z wazonów na elewacji kościoła ewangelicko-augsburskiego została zamontowana kapsuła czasu. Są w niej listy, informatory i pamiątkowe kilkadziesiąt złotych. Kapsuła nie jest nowością, bo podobna była już w tym samym miejscu od niemal 150 lat.
3 lata temu podczas remontu kościoła ewangelicko-augsburskiego okazało się, że jeden z wazonów, konkretnie ten w lewej części elewacji kościoła, skrywał nie lada gratkę.
W butelce po piwie angielskim znaleziono tę tak zwaną kapsułę czasu.
Kilka miesięcy zajęło lubelskim naukowcom odtworzenie XIX-wiecznego listu. Był mocno zniszczony i zawilgotniały.
Część tekstu się odbiła z tego względu, że on był złożony, trzeba było to wszystko oczyścić, dokument osuszyć, wyprostować, oczyścić z różnych naleciałości, które tam się pojawiły.
Udało się odczytać 98% tekstu dokumentu. Jest datowany na 1878 rok.
Niesamowity dokument, gdzie były zapisy dotyczące remontu kościoła, bo kościół był remontowany w latach 20. XIX wieku, potem w latach 80. według zapisów źródłowych.
Historia zatacza koło, bo dzisiaj kapsuła z listem wróciła na swoje pierwotne miejsce. Jest kopia archiwalnego, ale jest też jeden współczesny, podpisany przez władze wojewódzkie i miejskie.
To jest historia Lublina, związana również z znaczącą społecznością, czy wkładem społeczności protestanckiej w rozwój społeczno-gospodarczy Lublina. Zawdzięczamy tak naprawdę chyba w największym stopniu protestantom rozwój gospodarczy.
Współczesny list to głównie podziękowania za wkład wniesiony w rozwój miasta. Kapsuła, jak widać, niespodzianek skrywała zdecydowanie więcej.
List podpisany przez parafian plus kilka egzemplarzy informatora parafialnego, monety, drobnostki.
Listy nie trafiły wprost do kapsuły, bo najpierw zostały zamknięte, zgodnie z tradycją, w szklanej butelce.
Po porterze, po piwie.
I wydaje nam się, że to był ciekawy pomysł, dlaczego nie kontynuować.
Trzeba też wiedzieć, że ewangelicy mają bogate tradycje piwowarskie, bo na przykład Fetterowie zajmowali się właśnie browarnictwem. Pierwszą butelkę po małym porterze, podobnie zresztą jak pierwszy list, czyli ten z XIX wieku, każdy będzie mógł zobaczyć i to już niebawem. Zostanie wyeksponowany na balkonie wewnątrz świątyni. Filip Karman, Panorama Lubelska.
Prehistoryczne artefakty sprzed około 250 tysięcy lat w Polsce. Tak to możliwe. To jedno z ujawnień na przejściu granicznym w Terespolu. Funkcjonariusze służby celno-skarbowej udaremnili tam przemyt fragmentu ciosu mamuta włochatego.
Kierowca samochodu zeznał, że te kości przewoził na własne potrzeby. Dostał je od swojego przyjaciela. Chciał je przewieźć na terytorium Niemiec. Od samego początku mężczyzna nie wskazywał, co przewozi, czyli jakie to są kości. To wyjaśniły dopiero badania Instytutu Badawczego. Pracownicy stwierdzili, że są rzeczywiście to kości mamuta, a konkretnie cios mamuta. Został on w tym momencie zajęty przez funkcjonariuszy Służby Celno-Skarbowej.
Chodzi o 8 fragmentów, w tym jeden o długości ponad 48 cm. Pochodzą najpewniej z osadów plejstoceńskich Syberii. Szacunkowa wartość ujawnionych artefaktów to 3,5 tysiąca złotych. Bezcenna jest wartość naukowa i dydaktyczna. O dalszych losach niezwykłego znaleziska zdecyduje sąd. Funkcjonariusze służby celno-skarbowej regularnie udaremniają tego typu przemyty. Wśród znalezisk są m.in. zęby morsów, skóry dzikich kotów czy muszle przydaczni. Wybitny kompozytor, pianista i pedagog profesor Krzysztof Mejer został doktorem honoris causa UMCS. Uroczystość odbyła się dziś w auli Wydziału Prawa i Administracji największej lubelskiej uczelni.
Profesor Krzysztof Mejer urodził się w 1943 roku. Jest wieloletnim wykładowcą Krakowskiej Akademii Muzycznej, byłym prezesem Związku Kompozytorów Polskich i profesorem Wyższej Szkoły Muzycznej w Kolonii. Jego dorobek kompozytorski obejmuje niemal wszystkie gatunki muzyki wokalnej i instrumentalnej. Dziś odebrał tytuł doktora honoris causa UMCS, który Senat uczelni przyznał mu w kwietniu tego roku.
Jest to dla mnie wydarzeniem tyleż niezwykłym, co i nieoczekiwanym.
Tytuł doktora honoris causa jest przyznawany za szczególne osiągnięcia dla nauki i kultury.
Godność doktora honorowego to największe wyróżnienie, jakim społeczność akademicka może wyróżnić osobę bądź instytucję.
A to pierwszy przypadek w historii UMCS, gdy ten tytuł otrzymała osoba związana ze światem muzyki.
Po raz pierwszy Instytut Muzyki wystąpił z wnioskiem o nadanie tej godności dla tej wybitnej postaci. Cieszymy się ogromnie, że dzisiaj finalizujemy Tę uroczystość.
To jest jeden z największych polskich współczesnych kompozytorów, uczeń Krzysztofa Pendereckiego. Dorobek jego twórczy, muzyczny jest przeogromny. 4 opery, napisał 139 utworów opusowanych, 2 koncerty skrzypcowe, fortepianowe. Jest po prostu jego twórczość niezwykle bogata i zasługuje na to wyróżnienie.
Profesor Krzysztof Mejer jest 92. doktorem honoris causa w historii UMCS.
Lubelszczyzna staje się sportowym centrum kraju. Świadczą o tym nie tylko seniorskie sukcesy, ale także te młodzieżowe. Dziś za wicemistrzostwo Polski zostali docenieni koszykarze PGE Startu Lublin. Z kolei w ramach programu Lubelskie Team Sport wyróżnienia dostali też młodsi sportowcy. Maja Matyjaszek.
W niedzielę lubelscy koszykarze zapisali się w historii polskiego basketu. Zdobyli piąty medal Mistrzostw Polski w historii PGE Startu Lublin.
Udało się. Nie tylko czwórka, ale byliśmy w finale. Zacięty finał. Cieszymy się bardzo, że tak licznie lubelscy kibice nas wspierali, bo to dla nich gramy i mam nadzieję, że będziecie nas wspierać w kolejnym sezonie.
To kolejny zespół z Lublina, który staje na podium w najwyższym poziomie rozgrywkowym. Dlatego został zaproszony na sesję Rady Miasta, a później do Urzędu Marszałkowskiego.
Został uhonorowany klub, natomiast w dniu dzisiejszym także indywidualne osoby, które do tego sukcesu się przyczyniły. Oczywiście mowa tutaj o panu prezesie Arkadiuszu Pelczarze, ale także cały sztab szkoleniowy, to także do ich rąk trafiły medale zasłużeni dla miasta Lublin.
Dzięki wywalczeniu wicemistrzostwa kraju Start zagra jesienią w eliminacjach koszykarskiej Ligi Mistrzów. Prezes Arkadiusz Pelczar uchylił rąbka tajemnicy, w czym tkwi siła koszykarskiego Startu.
Przede wszystkim odpowiedni dobór zawodników, jeżeli chodzi o możliwości sportowe i ich uzdolnienia sportowe, ale też dobór zawodników charakterologicznie. To jest bardzo ciężki i bardzo złożony proces, bo to nie jest tylko sytuacja na parkiecie, która miała miejsce, ale to jest sytuacja i poza parkietem i wszyscy ludzie, którzy też pracują w klubie, oni byli skorelowani na to, żeby osiągnąć jak najwyższy cel i każdy dołożył tą swoją cegiełkę, żeby ta drużyna znalazła się w tym miejscu.
W ślady najlepszych idzie też lubelskie młode pokolenie, które za swoje wyniki dostało realne wsparcie finansowe w ramach programu Lubelskie Team Sport.
Ciągle powtarzam, że najważniejsi są ludzie. Ludzie do pracy, do zarządzania, do nauczania, a takich ludzi w Lubelskiem mamy dużo. I to jest świetne, że sport poprzez trenerów, poprzez rodziców, którzy te dzieci kierują do szkółek różnego rodzaju sportowych, Powoduje, że my jesteśmy tu w Lubelskim sfokusowani na sport, na różny sport.
Wyróżniono 42 młodych zawodników z perspektywami.
Brązowy medal na Mistrzostwach Polski do lat 14.
Jak długo trwały przygotowania do tych zawodów?
Już od wakacji na obozach trenowałem i przygotowywałem się.
Sportowe marzenie? Być w takie top 16 w Europie.
Igrzyska olimpijskie też?
<laughs> To może nadto aż, ale fajnie by było.
Startowaliśmy już w takich mistrzostwach Polski ludowych zespołów sportowych i trzech zawodników zdobyło medale srebrne Michalski, Wójcik i brązowy Gryta.
Zarząd Województwa Lubelskiego na wsparcie dla młodych sportowych talentów przeznaczył 210 tysięcy złotych.
Za chwilę prognoza pogody, którą zaprezentuje Marta Gogłoza, a potem dalsza część programu czwartkowych tarasów LCK. Tam czeka na Państwa Anna Rabcewicz-Wiśniewska. Dziękuję, do zobaczenia o 21:30.